Nadejszła wiekopomna ja chwila na audiologa Malczewskiego. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie przed audiologiem o nienawiści. Da, da, drzazga. Nienawiść! Dlaczego w otaczającym nas świecie jesteśmy bombardowani falami nienawiści? Dlaczego ludzie propagują podczas meczów piłki nożnej faszystowskie hasła? Dlaczego polski internet jest przepełniony nienawiścią ludzką? Co tak naprawdę? Co tak naprawdę powoduje propagandę języka nienawiści? Odpowiedź jest prosta. Tym, co napędza nienawiść w Polsce oraz w internecie, to brak kontroli, który uwydatnia nasze pierwotne ja. Zło jest złe, mówimy nie, zło jest złe. Nienawiść, nienawiść. Stajemy się nieczuli i prymitywni. Nie obchodzą nas inni ludzie. O nie, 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 nie. Przez co jesteśmy bierni na nieszczęście innych osób. Stajemy się bezczelni, hamowaci i nienawiści pełni. Stajemy się prymitywni, stajemy się bezduszni, jesteśmy bezdusznymi maszynami. Jesteśmy jak dryfujący statek na wzburzonym morzu, który ledwo co zatonie, bo był pełny nienawiści. Coraz częściej stajemy się krnąbrni i bezduszni, niczym jakieś takie odizolowane istoty. Apeluję, przestańmy szerzyć nienawiść! Przestańmy szerzyć nienawiść! Apeluję! Nienawiść w sieci mówimy nie! Zacznijmy być ludzcy, kurre! Jak nie, to wpierdol! I to mówię do wszystkich was, skurwysyny i hejtery, małe gnojki jebane! Wypierdalać z tego YouTube, weźcie się za pomoc innym ludziom, co? Bo zaprawdę powiem, nadejszła ja wiekopomna chwila. Nadejszła wiekopomna ja chwila. Nie będzie gnój na gnoju w sieci pomiatał. I tak mi dopomóż Bóg. Dobra. Ale serio, serio, naprawdę, po prostu adekwatnie do tego, że już z roku na rok narosła ta po prostu fala nienawiści w internecie, postanowiłem, że coś takiego nakręcę. Nie wiem, ile to będzie miało wyświetleń, ile łapek, ale zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania, napierdalania i tak dalej, etc., etc., etc.
Może coś z audiologiem wskuram. Jeśli chcecie więcej audiologów, to też piszcie, mówcie i zapraszam do podawania mi kolejnych tematów na audiologa w komentarzach. Dziękuję, że mnie słuchaliście! Naprawdę bardzo serdecznie! A teraz wy, hejtery, wy gimbusy, wy małe kutasusy, wypierdalać do roboty! Hejo! Bum, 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 bum.